Witam was w kolejnym odcinku z przeciekami, no i dzisiaj te przecieki będą już naprawdę poważne, naprawdę będzie, będzie się działo. Ostatni odcinek był takim raczej przedsmakiem, ale dzisiaj lecimy naprawdę z grubymi e, newsami. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu z przeciekami, które pojawił się parę tygodni temu, to oczywiście sprawdzajcie. No a my teraz lecimy do pierwszej informacji. Pierwsza informacja raczej delikatna, raczej spokojna, myślę, że coś, czego każdy się spodziewał, E A F C dwadzieścia sześć nie będzie darmowe. Były takie plotki, że może E A przejdzie na tryb, w którym po prostu będą opierać em, swoje zarobki głównie na mikropłatnościach, tak jak robi to Fortnite, jak od jakiegoś czasu C S, który też przeszedł na e, darmową grę, ale E A e, w, właśnie w tym roku na pewno tego nie zrobi, także e, jakby wszystkie tutaj plotki, które mówiły, że tak będzie, rozwiewam. Jeżeli chodzi o kolejnego newsa, no to tutaj jest już grubo, mianowicie otwarty świat w E A F C. No właśnie, na pewno nie dwadzieścia sześć, na pewno nie dwadzieścia sześć, ale prace nad tym trwają i to jest pewne. Macie tutaj filmik, jak właśnie pracownik E A po prostu przedstawia nam, jak mogłoby to wyglądać. No i to, że oni nad tym pracują, jest pewne. Pytanie, kiedy to się pojawi? Czy to będzie za rok? No raczej nie. Czy za dwa? Myślę, że też nie, ale może za trzy, cztery lata. No naprawdę jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, kiedy to będzie oraz w jakich trybach to będzie. Czy to będzie w trybie kariery menadżera, kariery zawodnika, może w Ultimate Team. Naprawdę jestem ciekaw e, tych wszystkich detali, które tutaj, e, które tutaj no, będą e, istotne. E, nawet tutaj pojawił się pierwszy model w ogóle takiego open worldu, e, no i wygląda to ciekawie, no <laughs> wiadomo, że póki co wygląda to bardzo prosto, ale no coś faktycznie się dzieje, e, no i ma to potencjał, ma to potencjał. E, dużo komentarzy pojawia się, że um, oni kopiują to tutaj, że tam też coś niby takiego było, no i w sumie nie wiem, natomiast e, takie głosy się pojawiają, więc e, możecie wziąć to pod uwagę w swojej opinii. Mamy też informację, że Open World został testowany przez testerów gry F C dwadzieścia sześć. To są bardzo, bardzo jakby duże początki, nic jeszcze jakiegoś mega zaawansowanego. E, natomiast no, jestem ciekaw, jak to wszystko będzie się rozwijać. No i tutaj też F G Z, czyli no, takie moje główne źródło do tych przecieków, mówi, że no raczej to nie będzie w, w F C dwadzieścia sześć, czyli jakby no też tak uważam, myślę, że na to jest bez szans, natomiast już pierwsze testy się pojawiają, więc naprawdę ta praca e, nad tym trwa, no i bardzo się cieszę, bo to może być bardzo duża nowość, no i naprawdę to właściwie może troszkę zmienić e, tę grę troszkę, całkowicie, o sto osiemdziesiąt stopni. No słuchajcie, gdyby Open World, otwarty świat został dodany do mm, gier od E A, no to byłoby to niesamowite, no naprawdę. No i kilka informacji o finansach, o liczbach graczy i tak dalej. E A jest świadoma, że, że ta liczba graczy spada, no i planują coś dużego na F C dwadzieścia sześć, żeby właśnie e, tych graczy z powrotem do gry przekonać. Czym to będzie? Nie mam pojęcia. Czy to będzie F C dwadzieścia sześć? Nie wiem. Natomiast no E A ewidentnie musi coś zrobić, No bo jak tutaj widzicie w wiadomości, podczas spotkania z inwestorami E A obiecało rewolucję właśnie w F C dwadzieścia sześć, po tym jak F C dwadzieścia pięć było właściwie porażką, która spowodowała, jak tutaj F G Z pisze, stratę wartości w wysokości sześciu miliardów dolarów amerykańskich. E, więc, e, no naprawdę spora strata, więc no E A musi się zastanowić, musi coś zmienić. No i wyjaśnię właśnie, być może to F C dwadzieścia sześć będzie rewolucją. E, natomiast no, no tego się nie dowiemy aż do września. Prawdopodobnie, chociaż może wcześniej nie, no wcześniej się już dowiemy, jak będą oficjalne oczywiście informacje. Słuchajcie, a teraz coś bardziej o Ultimate Team, a mianowicie turnieje w F C dwadzieścia sześć polegające na właśnie knockouts, czyli na takim wyeliminowaniu siebie. Nie mam pojęcia, jak mogłoby to wyglądać, natomiast, no słuchajcie, mamy tutaj mieć cotygodniowe turnieje z oczywiście nagrodami, specjalne karty, końce, paczki. E, mają być jakieś konkretne wymagania, czyli na przykład użyj całej jedenastki srebrnych piłkarzy z Anglii. E, no i niby już coś takiego kiedyś było, nie wiem, słuchajcie, ja nie gram w Ultimate, natomiast no więcej informacji mamy dostać oczywiście, e, no gdy E A będzie po prostu wszystko już oficjalnie zapowiadać, natomiast wygląda to ciekawie, ten tutaj, e, koncept jakby zaprojektowany przez tutaj Deku, no wygląda naprawdę bardzo ciekawie, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. E, mi to się kojarzy trochę z takimi grami, e, grami samochodowymi, kiedyś, nie pamiętam nazw teraz, ale kiedyś grałem właśnie i tam właśnie było dużo takich turniejów, gdzie po prostu mm, były różne zasady, czyli na przykład raz był wyścig, raz wyścigi czasowe, raz właśnie eliminacje, no i było różne, różne, były różne wymagania właśnie co do e, składu. Czy to będzie jakaś niesamowita zmiana? Nie wiem, natomiast no na pewno jest to ciekawa nowość, o której trzeba wspomnieć. Jeżeli chodzi o więcej informacji, no to mają być niby dwa turnieje na tydzień, e, kompetytywny i taki przyjacielski, w sensie pewnie po prostu nie, nie za bardzo jakoś istotny. Mm, mogą być potrzebne kwalifikacje, no i wiadomo, że tutaj będzie to typowo kompetytywne, typowo będą to zawody, w których faktycznie no, będzie nam zależeć na wyniku i faktycznie coś takiego kiedyś było. Tutaj są screeny z, sprzed paru lat i faktycznie to było, więc w sumie dodając z powrotem coś, co było, pytanie, czy zrobią to jakoś lepiej, nie mam pojęcia, dajcie znać, jeżeli wiecie coś więcej na temat turniejów w poprzednich Fifach. A teraz moim zdaniem bardzo duża informacja, to znaczy inaczej, może mała, ale dająca bardzo dużo, mianowicie no w końcu kary za wychodzenie z gier w F C. Oczywiście chodzi tutaj o Ultimate i tutaj macie screena przykładowego, jak to ma wyglądać. Jest oczywiście testowane w Rivalsach, no i jeżeli to będzie wprowadzone, to mimo że nie gram, no to dla mnie jakby to jest po prostu coś, co musi być. Jakim cudem możesz sobie wyjść praktycznie bez kary z gry i tyle. No musi być jakaś kara i tutaj ma być wprowadzone piętnaście trzydzieści minutowy ban, tak jak w C S-ie na przykład. No i fajnie by było, jakby to się gromadziło. W C S-ie jest tak, że jeżeli będziesz to robić regularnie, no to w końcu dojdziesz do seven Daysa, czyli tak zwane po prostu siedem dni przerwy i też tak powinno być. No jeżeli będziesz ciągle wychodzić, to w końcu ta kara powinna się nagromadzić i trwać nawet tydzień. No a tutaj coś, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, a mianowicie Spotify w F C dwadzieścia sześć. No jest to oczywiście testowane.
już w oficjalnych grach w niektórych państwach. No i właśnie tak to się prezentuje. Możecie się zalogować, możecie sparować się ze swoim kontem, no i po prostu włączyć sobie jakąś muzykę ze swojej playlisty, ze swojej biblioteki już bezpośrednio właśnie w grze E A Sports F C dwadzieścia pięć, no i oczywiście sześć. No więc wygląda to ciekawie, wiadomo, że to nie jest coś niesamowitego, ale kurde, no spoko sprawa, no jakby, czemu nie, fajnie to wygląda, fajnie, że to jest połączone, no i naprawdę super. Swoją drogą, jeżeli Spotify ma współpracę z E A, to zobaczcie, jak aż się prosi, żeby ta Barcelona w końcu miała współpracę z E A, w końcu z E A F C, no jakby to wszystko tak pasuje, jeżeli Barcelona miałaby współpracę z E A F C, to by tak pięknie mogło być ograne, no naprawdę, nowy Spotify Camp Nou, no tyle rzeczy, ale niestety, no to jest taka moja nadzieja kibica Barcelony, która raczej nie będzie spełniona. Słuchajcie, mamy nowe playstyle, które będą w F C dwadzieścia sześć. A mianowicie mamy tutaj Enforcer, czyli nie wiem, coś z siłą, <laughs> Inventive, e, i to ma zostać zmienione z Trivela Plus na Inventive Plus, ma być zmieniony Flair Plus na Trailblazer Plus oraz Aerial na Aerial Fortress Plus, więc, e, takie oto zmiany, no wiadomo, że dowiemy się więcej, gdy, gdy to już przyjdzie, e, gdy to będzie już oficjalne, natomiast no, no fajnie, że w tym kierunku działają i że playstyle będą po prostu rozszerzane. Jeżeli chodzi jeszcze o inne właśnie nowości związane z generalnie składami i tak dalej, no to mamy tutaj nowe role, które będą w F C dwadzieścia sześć. To jest też fajna informacja. No wiadomo, że już teraz wiemy po roku gry w F C dwadzieścia pięć, że te role nie mają jakichś mega, mega, e, tutaj e, znaczenia, natomiast mm, ma pojawić się inverted wingback, czyli po prostu odwrócony obrońca lewy, prawy, e, czyli taki na przykład Trent Alexander-Arnold. E, no i następnie mamy oczywiście również box crusher, czyli defensywny pomocnik, oraz wide back, czyli środkowy obrońca, więc, e, ciekawe, e, podoba mi się to, że po prostu się tym zajmują, że będą to zmieniać, no i że faktycznie są dodawane co roku jakieś tam nowe role czy playstyle. Jedyne, co mnie zastanawia, to, no bo mamy, e, bodajże false back, e, bocznego obrońcę, taką rolę, więc czym się będzie różnić inverted wingback od tego, co już teraz mamy? To mnie interesuje, bo mam wrażenie, że to będzie to samo, ale nie wiem, może się mylę. No i to tyle na dzisiaj. E, niektóre informacje naprawdę uważam, że były dosyć duże. No słuchajcie, otwarty świat, no może nie w E A F C dwadzieścia sześć, ale no mamy potwierdzenie, że oni nad tym faktycznie pracują, więc moim zdaniem to jest mega duży news. Fajne też nowości o Ultimate, no i słuchajcie, czekam na kolejne przecieki, że one będą się pojawiać, no to oczywiście odcinek wleci. Na dziś to tyle, siemano.